Cześć, tu MiniSkillLabs, pokażę Ci prosty trik, który zwiększy Twoją produktywność nawet o dwieście procent. Brzmi jak magia? Nie. To nauka. Nazywa się zasada jednego zadania. Robisz tylko jedną rzecz na raz i kończysz ją do końca. Twój mózg potrzebuje około dwudziestu minut, żeby wrócić do pełnego skupienia po każdym przerwaniu pracy. Multitasking to największy złodziej czasu, a nie supermoc. Zamiast skakać między mailami a notatkami, ustaw blok trzydzieści minut na jedno zadanie. W tym czasie żadnych powiadomień, żadnych rozpraszaczy. Zrób krótką przerwę i zacznij kolejny blok. To tak proste, a efekt jest niesamowity. Spróbuj dziś metody jednego zadania. W ciągu tygodnia zrobisz więcej niż inni w miesiąc. Żarówka, subskrybuj MiniSkillLabs, tu znajdziesz triki, które zmieniają Twój dzień w sześćdziesiąt sekund.